Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj o trzech różnych inwestycjach, które dotyczą Chojnic. Pierwsze, geotermia, to temat sprzed prawie 2 lat, kiedy burmistrz podjął samodzielnie decyzję o tym, żeby zrezygnować z możliwości wykonania odwiertów próbnych, które z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska były finansowane w 100%. VAT był jak najbardziej do odzyskania, są na ten temat interpretacje podatkowe, natomiast zrezygnowaliśmy. Tym bardziej bolesne jest dla mnie czytanie o tym, że szereg samorządów w całej Polsce uzyskuje te pieniądze i z sukcesami testuje swoje odwierty po to, żeby stwierdzić, że dają one możliwość komercyjnego wykorzystywania tego ciepła do tego, żeby obniżyć rachunki za ciepło, prąd elektryczny, a także stworzyć warunki do rozwoju różnego rodzaju usług turystycznych, rekreacyjnych związanych z wykorzystaniem wysoko zmineralizowanych wód. Druga sprawa to kwestia lodowiska. Wracamy do niego z uporem, dlatego że jest to bardzo mocno nietrafiony projekt, a udowadnia to decyzja samorządu Kielc, który otrzymując lodowisko 20 na 40 metrów, a więc o takich wymiarach, jakie zostały zaakceptowane w Chojnicach, za kwotę 6 milionów 600 tysięcy złotych zdecydowało się unieważnić przetarg i szukać tańszych możliwości. Projektowali, że takie lodowisko powinno być zbudowane za 3 miliony i 6 milionów 600 tysięcy ich nie satysfakcjonuje. Tymczasem my budujemy za kwotę dwukrotnie wyższą, a jednocześnie nie mamy możliwości rozbudowy w przyszłości tego lodowiska, tak aby spełniało oczekiwania czy też jazdy figurowej na lodzie, czy też hokeistów. Kolejna, trzecia inwestycja to temat związany z PKO. Jest rozpisany kolejny przetarg, ma być jego rozstrzygnięcie już za troszkę ponad 2 tygodnie. Natomiast czego się dowiadujemy? Budynek, który w tej chwili był wyceniony na 2,5 miliona złotych, ma być sprzedany za kwotę już nie taką, która pokrywałaby koszty jego zakupu, przygotowania projektu, a także kosztu kredytów, które spłacaliśmy w tym czasie, bo przecież mogliśmy obniżyć nasze zadłużenie, a tymczasem trzymaliśmy pieniądze w nieużywanym obiekcie, który pochopnie zostaje sprzedany. Natomiast kwota wyceny rzeczoznawcy wynosiła 2,5 miliona. Teraz mamy sprzedać to za kwotę 1 700 000, 1 800 000 złotych. A więc znacząco niższą niż ten operat, który był zaproponowany. Tymczasem mnożą się koszty dotyczące tego, ile będzie kosztowało zbudowanie siedziby warsztatów terapii zajęciowej przy ulicy Przemysłowej, a więc w środku dzielnicy przemysłowej, która doskonale moim zdaniem przez jej skomunikowanie ze światem zewnętrznym nadaje się do tego, żeby zrobić tam magazyny żywności, natomiast czy sprzętu, natomiast nie nadaje się zupełnie na to, żeby lokować tam miejsca, w których osoby niepełnosprawne rozwijają swoje zdolności, integrują się społecznie, a także mają okazję skorzystać chociażby z rehabilitacji. Miejsce, w którym mnóstwo jest ciężarówek, w którym powstał duży market budowlany i ten ruch się jeszcze nasila, nie powinno być miejscem, które przyciąga rodziców i same osoby niepełnosprawne.
No, gdyż powoduje to konflikty, dyskomfort i kolizję tych dwóch celów. Z jednej strony dzielnica przemysłowa powinna służyć usługom i przemysłowi, z drugiej strony mieliśmy fantastyczne miejsce w centrum miasta do tego, żeby zrealizować tam tę inwestycję. Natomiast okazuje się, że koszty rozbiórki nie będą kwalifikowane, koszty rozbiórki, które będą wysokie ze względu na to, że znajduje się tam azbest, ze względu na to, że nie posiadamy pełnej dokumentacji. Całość się przeciąga, żeby minimalizować koszty. Warsztaty terapii zajęciowej wrzucane są do budynku ośrodka profilaktyki rodzinnej, który co prawda jakoś będzie musiał się pomieścić, natomiast nie mam złudzeń, że będzie to kosztem niektórych usług społecznych, które do tej pory były świadczone, chociaż dobra mina do złej gry. Obu pani dyrektor pozwala myśleć o tym optymistycznie, to jednak pewnej kolizji terminów nie da się uniknąć. Tak więc planuje się w Chojnicach krótkofalowo, nie do końca w sposób przemyślany, a mamy dobre wzorce z całego kraju, na których moglibyśmy się wzorować. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj troszkę dłużej niż zwykle. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.